B I X Media Show, stoisko Data Video. E, co ciekawego prezentujecie?
A czy wiesz, w tym roku przyjechaliśmy z nowością, jest to multiprocesor K M U dwieście. Mamy możliwość podłączenia jednej kamery cztery K szerokokątnej i wycięcia sobie czterech regionów, które możemy wysłać jako cztery wejś-, wyjścia H D. Czyli taki prosty mikser z jednej kamery cztery K. Robimy sobie realizację na wirtualne cztery kamery.
Mhm. E, no, ciekawe, bo nie trzeba dużo sprzętu zabierać, a cztery różne ujęcia można pokazać. E, a poza tym jeszcze?
E, jeszcze mamy mikser, y, mobilny, y, H S tysiąc trzysta z wbudowanym, y, encoderem oraz rekorderem. Jest to dobre rozwiązanie na szybkie jakieś realizacje, gdzie no nie, musi, nie musisz zabierać, y, zbyt wiele rzeczy, tylko jedną walizkę, z niej już sobie, e, streamujesz. Jest możliwość podłączenia czterech kamer po S D I-u i dwóch kamer po H D M I, ewentualnie podpinasz sobie po H D M I jakieś prezentacje z laptopa, e, jeżeli jest taka potrzeba, czy też grafikę.
Mhm.
I od razu z jednej walizki stream do internetu, czy też nagrywanie na kartę S D. E, Do tego jeszcze mamy nowość, e, kamerę, e, P T Z dwieście osiemdziesiąt. Jest to kamera cztery K razem z N D I-em. I do kamery mamy nowy kontroler R M C trzysta, który może, e, który może sterować kamery po Ethernecie lub tak jak standardowo przy pomocy R S cztery dwa dwa połączenie punkt-punkt. Połączenie ethernetowe daje nam to, że możemy sobie kamery typu te N D I-owe podpiąć z, z, ze switcha, który ma P O E, czyli odpada nam kolejny kabel zasilający, czyli idzie nam zasilanie oraz sterowanie już po, po sieci.
Okej. Mnie się spodobał najbardziej e, ten prompter.
No, nowość, prompter konferencyjny. Jak na razie no, jest duże zainteresowanie i spra-, sprawdza się bardzo dobrze, ponieważ wszystko już jest w komplecie. Nie musimy do, jak w zeszły, w z-, w
Jest jedna walizka, tak? Wszystko mamy, komputer, monitor.
poprzednie, poprzednie promptery, zawsze musieliśmy do nich kupić y, tablet i zgrać oprogramowanie. Tu już mamy wszystko w komplecie. Dodatkowo możliwość sterowania też starymi pilotami jak W R czterysta pięćdziesiąt, czy też pilotami nożnymi, które można dodatkowo jako opcję sobie dokupić.
Mhm. W jakiej jest mniej więcej cenie?
Cena to jest bodajże sześć tysięcy sto netto w złotówkach.
Okej, więc wszyscy, którzy potrzebują takich urządzeń, to warto, żeby się z nimi tutaj jeszcze zapoznali. Dzięki bardzo.